Hej, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Spyro, a to jest moje drugie Zagrajmy. Tym razem zagrajmy w Sammy Suricate. Tak, ta gra należała do moich gier dzieciństwa, została wydana dziesiątego października dwa tysiące pierwszego roku przez Suricate Software, a w Polsce została wydana tego samego dnia. No tak, ta gra składa się z trzydziestu sześciu poziomów podzielonych na trzy zestawy poziomów, czyli na szkolenie, ćwicz zręczność i ćwicz myślenie. No tak. W końcu doczekaliście się nowej serii Zagrajmy. No tak, niestety nie mogłem nagrywać e, nowych filmów przez pięć dni. No tak. A to związane z moimi sprawami, ale wszystko załatwiłem i teraz jestem gotów do nagrania Zagrajmy. No tak. Yy, o fabule nie ma o co mówić, bo całą fabulę poznacie podczas przechodzenia samej gry. I druga sprawa. Ilość odcinków. Każdy zestaw poziomu przejdziemy w jeden odcinek nagrywania, czyli w sumie trzy odcinki nagrywania, jak to mówi. No, no to było na tyle. Jeżeli chodzi o wstęp e, do nowego Zagrajmy i bez zbędnego przedłużania zaczynamy. No i zaczynamy od szkolenia, czyli dzisiaj się zapoznamy się z podstawowymi aspektami tej gry, czyli jak się poruszać, jakie niby są wrogowie, jaki niby jest cel. Wszystko postaram się wytłumaczyć, jak, jak przejść każdy poziom oczywiście. Tak więc zaczynamy. No dobra, mamy tutaj te napisy. Sami powinien wstawić określony wynik, aby ukończyć poziom. Jego wynik wyświetla się w prawym górnym rogu. Usuń to wiadomość używając Enter. Dobra. Te czerwone tło oznacza to punktów, ile już uzebraliśmy. Natomiast e, szare tło to punktów, ile musimy uzebrać na danym poziomie. No tak. Jak zbierzemy ten biały klejnot, otrzymujemy trzydzieści punktów. Większe dają e, pięćdziesiąt, sto lub trzysta, to w zależności od poziomu, co twórcy zaplanowali. Dobra. A jak się zdarzy, jeśli uzbierzemy wszystkie te białe klejnoty i określoną liczbę punktów, to zostanie wyświetlony tam na górze ten, ten kolorowy klejnot, to możemy otworzyć te białe drzwi i na wycieraczkę! Pierwszy poziom ukończony. Sami może skakać, użyj kontrol. Dobra, kontrol służy do skakania. Aby otworzyć kolorowe drzwi, potrzebujesz kolorowego klejnotu. Czyli w tym przypadku będzie to niebieski. I tak, otwierają się, gdy zbliżamy się odpowiednim klejnotem. I kolejny poziom z głowy. W grze znajdują się różne typy drzwi o różnych kolorach. Kolor drzwi i klejnotu musi się zgadzać. Dobra, o tych drzwiach już nie mówię. Ten po lewej, jak klejnot, jak Sammy zbliża się z odpowiednim klejnotem i zostają otwarte. Wówczas Sammy traci klejnot. Zasady są takie same co środkowe, ale zachowuje klejnot, a te prawe zamykają, gdy odchodzi. Dobrze.
No to już nam nie interesuje, bo już omówiłem już wcześniej. Lecimy. No i teraz te e, zielone. W grze wyróżniamy trzy rodzaje drzwi. E, te właśnie drzwi numer jeden, numer dwa i numer trzy. Ale wszystko możecie przeczytać w zakładce pomoc e, w menu pauzy. No już mamy kolejny poziom ukończony. Dobra, lećmy. Lecimy. I wiecie, raczka. Niektóre klejnoty mogą być zmieszane. Wynikiem tego może być nowy klejnot o innym kolorze. Żółty plus niebieski równa się zielony. Dobra. To jest w tym przypadku. O, widzicie, lwy. E, to jest złoty i afrykański. Jeszcze jest zły, królewski i biały, czyli głowa wszystkich lwów. No tak. Silniejsze lwy zadają większe obrażenia Sammy'ego, ale te słabe już trochę mniej. No tak, lecimy. Ci panowie właśnie, czyli te lwy są tak naprawdę głupie. No, obrazili się, no. Ja umiem mówić takie słowa jak obrazili się, jak tak robią. Hehehe. Dobra. Wróćmy do tematu. O, o, widzicie? Przykładowo y, złoty y, zadał mi obrażenie. No i kolejny poziom ukończony. Sammy może łapać osy i rzucać nimi w kierunku lwów. Użyj do tego spacji. Potrzebujesz więcej niż jednej osy, by pokonać lwa. Dobra. Te królewskie, tego złotego dają tylko dwie osy. Żegnam tego pana. I to samo co z afrykańskim. Okej. Kieruj, kieruj, kieruj. O, dostał. I teraz drugi. I dostał. No. E, te królewskie są najsilniejsze e, osy ze wszystkich. E, to, e, oczywiście królewskie są najmocniejszym typem os w tej grze. Dobra, teraz tego złotego. I żegnam! Różne rodzaje os żyją w krainie lwów. Sammy może nosić tylko jeden rodzaj os. Jeżeli schwyta inny typ os, traci poprzedni. Tak, jeżeli mamy na przykład królewskie, czy, czy może pomarańczowe, albo czerwone, ten typ os ma mniej trucizny od poprzedniego rodzaju, więc Sammy potrzebuje więcej os do pokonania lwa. No, e, wracając do tematu, jeżeli schwytamy inny typ os, jeżeli mamy na przykład królewski, chcemy złapać na przykład te białe, to tracimy te królewskie i pojawiają się wówczas białe. W grze mamy do czynienia z różnymi rodzajami lwów. Kolejny lew jest silniejszy od poprzedniego, ale powiedziałem już wcześniej, to nie muszę wam tłumaczyć, co to będzie. Dobra. No i teraz lecimy.
No już kolejny poziom ukończony. I wycieraczka. Aby dotrzeć do wyższych lub e, bardziej oddalonych miejsc, Sammy używa platform. Niektóre platformy działają jedynie, gdy Sammy niesie odpowiedni klejnot. Dobrze. Nie będę wam mówił o tych klejnotach, o, o tym lew chce mnie obrazić. O nie, o nie. Ten cheater nie chce mi nawet przesz- przeszkadza mi, gdy coś mówię. O, obrazili się już ci panowie. Dobra, nie będę zbierać e, tych os, bo to nie ma więc sensu. Więc po pierwsze może się wydłużyć, a po drugie mogą mnie zaatakować. Dobra. Co to by... Co to było, no? A, co to jest? Co to jest za typ os? A co to jest? No chyba jakiś bóg oczywiście widoczny, ewidentny. Oj, oj, coś źle zrobiłem. Dobra, może coś spróbuję, coś ochotniejszego. O, prędkość. Lećmy, lećmy. Mm. O! Nieźle, te białe działają na przejście na wycieraczkę. Jeśli Sammy posiada odpowiedni bonus, może poruszać się szybciej. Wciśnij Shift, żeby zwiększyć jego prędkość. Żeby odwrócić się szybko, wciśnij Alt. Tak. Dobra. Sammy, leć szybciej, jak, jak najdalej, jak, jak najszybciej jak możesz. No. Będę używać, gdy będzie coś trudno. Dobra. Dobra, nie ten temat. Okej. Okay. Ej! <laughs> Nie. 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 Uff. Udało się. Udało się! Shit. Shit. O, o nie! O nie! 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 Obrazili się. Uciekłem im. Ale są głuptaski. Sabonami jak H H jeden z Invizimali. Dokładnie. Te lwy są naprawdę głupie. Lećmy! I wycieraczka. Teleporty przenoszą Samiego do innych miejsc, gdzie lwy zazwyczaj nie mogą podążyć za nim. Dobra, wszystko o co chodzi. Ewidentnie, że białe osy umożliwiają Samiego dojście do innych miejsc. Oczywiście, gdy jakiś... To jest jakiś bóg, oczywiście, ukryty. W moim przypadku to ja odkryłem to. Nie wiem, co się dzieje, ale gra trochę niepra- gdzieś nieprawidłowo z grafiką, ale grafika naprawdę nic nie przeszkadza. Wszystko jest w porządku. No i teraz chwytajmy ten czerwony. Czerwony jest i teraz lećmy na wycieraczkę. Jak póki chcemy. O, już jesteśmy. Ach, jest. Tak. Czasami Sammy odnajduje dużą zieloną strzałę. To jest punkt, do którego trafi Sammy, jeśli zostanie pokonany przez lwa. Dobra. Może mi to umożliwią. Patrzcie. O! Nawet szybko. Ja nawet szybko. Nie?
Nie, te lwy już nie chcą. Zwariują! Co chcesz mi zrobić? No, lew nie chce mnie obrazić. I do góry! Juhu! No. No. Ej, ten masochista chce mi ukraść. No. O, ten lewy lew. O shit. O shit. O shit, o shit, o shit. Nie. Nie, nie. Nie, jak chcę się dostać? Nie. I obraził się. Dobra, spróbuję coś. Ale nie można użyć os, gdy, gdy jesteśmy w ruchu. Dobra, muszę stracić życie, bo to nic nie da. Dobra. Tym razem lepiej. Hej! Hej, hej, lelej. How to made. Jak to jest produkowane? No i teraz to samo powtarzające się z poziomu trzecim szkolenia. Perfidnie. Perfidnie. Ha, do góry! I na wycieraczkę! Wow! Nieźle. Nie wszystkie drzwi otwierają się przy pomocy klejnotu. Niektóre mogą otwierać się przy pomocy os. Dokładnie. Dobra. Nic się to nic. To chyba nic nie da. O! Coś zrobiłem z bugiem. Dobra. Dobra, nie będę ryzykował! O! Udało się wydostać się z tej trudnej. Chodź tu, lew! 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 Nie. I teraz kręci się do kółko. No i widzicie, jeszcze ostatni poziom szkolenia. Sami może znaleźć dwa rodzaje serc. Duże serce daje mu dodatkowe życie, a małe serce powiększa jego stan życia pokazany w górnym lewym rogu, czyli w lewym górnym rogu. No tak. Skoro się zbliża ku końcowi to całe szkolenie i udało się wytłumaczyć wszystko, co mogłem. Okej. Lecimy. Jeszcze chcemy. Dobra, i jedna, jeden, leć, jeden klejnot i koniec szkolenia. Tak. To jest, zakończyliśmy całe szkolenie, na szczęście. No tak. Co zajmiemy się w następnym odcinku? Zajmiemy się podobnie ćwicz myślenie, czyli zajmiemy się logicznymi poziomami, czyli dwanaście logicznych poziomów. No, trochę trudniej jest poziom czwarty i dwunasty jest najtrudniejszy według mnie.
Ale wszystkiego to poznacie w następnym odcinku, tak więc następny odcinek pojawi się już niebawem na moim kanale, tak więc na razie i trzymajcie się.